Siemaneczko widzowie, z tej strony Maciey, jest kolejny odcinek z BRAWL STARS na moim kanale. Niedługo kończy się sezon za parę dni, więc zrobimy sobie dzisiaj trochę misji. Najpierw sobie chyba wybiorę Mortisa i zaczniemy sobie gierki. Pierwszy mecz wygrany, więc mamy Star Dropa, może coś dobrego, epicki. No, emotka. Zrobiłem już pierwsze dwie misje. Kolejny mecz wygrałem, zrobiłem kolejne 4 misje. Dobra widzowie, zagramy sobie jeden meczyk. W tym momencie mamy już zrobione chyba 25 leveli w karnecie. Sezon kończy się za 3 dni, więc po prostu musimy to sobie otworzyć. Robimy dzisiaj jak najwięcej misji, ile tylko wciśniemy. W tym momencie robię misje na rankingowych. Oj, waliłem się. Na zadymie jeszcze nie grałem, ale wiem, że na gorącej strefie i na duo muszę jeszcze dokończyć zadania. Miło było to wygrać, bo tutaj trochę ciężcy rywale chyba. Już mogą być ciężary. Dobra, jeden leży, drugi leży. Trzeci nam próbował strzelić i strzelił. Serio to strzelił, widzowie. Jeszcze nie przegrałem żadnego meczu grając właśnie sobie na tym odcinku. Zrobiłem mega dużą pasę zwycięstw. Dobra, szybko wchodzimy tutaj. Niech on strzela, dobra. 1-1. I teraz jeszcze raz tak robimy. Bo nie mają chyba specjalnie postaci na daleko. No mają Nitę i Tarę jedynie. A to nie są takie specjalnie postacie na aż tak daleko. A, zmarnowałem ulta. Ale nasz El Primo tam leci. Niestety nie doleciał, tam nie doleciał. Szybko się muszę zrespić, już tam biec. Żeby ta Nita nam nie strzeliła. No i nie strzeliła. Dobrze, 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 niech on tam leci. I trochę poleciał, ale nie dał rady do końca. Muszę tego Miśka zniszczyć, bo on mnie tutaj będzie denerwować.
Oj, oj, ależ tam obili nas teraz. Muszę tam lecieć szybko.
I'm only here for the trophies. Not from that angle. Try some zombie. By me.
Ha, to było śmieszne. Masz, masz tą piłkę, tą Shelly. Widzowie, nie wiem, czy to prawda, ale słyszałem, że mają wrócić skrzynki do tej gry. Naprawdę byłoby fajnie, myślę. Jeżeli serio skrzynki wrócą, to nagram wam z tego odcinek, widzowie. To czy to wpadnie, nie wpadnie, no nie. Dwa strzały teraz próbowałem, ale nie wyszło, nic nie wyszło. Niech on nie używa tego ulta, niech tym ultem strzeli po prostu. No i nie strzelił. Mamy... A, no nie wpadnie, bo Nita to broniła. Dogrywka. Aha, bo myślałem, że to już jest koniec dogrywki. No dobra, no i wygrywamy 2-1. Długi mecz, dosyć. No i przy okazji brązowy 2 wpadł nam na konto. Wszystkie misje na rankerach zrobiliśmy, rankingowy star drop, co nam dropnie. 100 błyskatek spoko. O, no i zobaczcie, widzowie, ile już tego mamy. 28 leveli. No i jeszcze tutaj to. Dobra, zobaczmy, co jeszcze mamy. Atak duo. Na Franku musimy też zrobić misję. Na Belle, na Spike'u też coś jest. A zobaczmy, co my tutaj mamy jeszcze. Na Franku jest chyba najwięcej. Dobra, no to niech będzie ten Frank. Ja, widzowie, nie potrafię grać Frankiem. Zobaczymy, jak nam pójdzie, ale było ciężko. Widzowie, wygraliśmy kolejny mecz. Niech będzie, pokażę wam już ten mecz. Co teraz będzie, ale naprawdę tym Frankiem idzie mi tragicznie. No po prostu, widzowie, jest tragedia, nie? Serio. Prawdziwi gracze to już nie są boty. Na boty tym Frankiem by szło jakkolwiek jeszcze. A Frank to zwyczajnie nie jest moja postać. Ogólnie Frank jest ciężką postacią. No i zabiłem chociaż tego jednego gracza, no ale ja też zostałem pokonany. Też zostałem pokonany niestety. Więc teraz zobaczymy, jak sobie poradzi mój Bo przez te 5 sekund. Pewnie się wywali od tego Surge'a. No nie, nie tym razem. Wow, naprawdę. Myślę, że progres. Aha, no i zabili mi go. Ale ja już mnie nie zabili, te i też mnie nie zabiją. Nawet ja jej sobie nie zabiłem. Na razie ją, widzowie, okiwałem. Dobra. Czy ona będzie leżeć? Nie będzie leżeć, okej.
Super. Dobra, jeden leży. On użyje ulta, nie? Wiedziałem, że ona użyje ulta. No i ja leżę, ale jest mój teammate, mój Bo, który da radę, da radę. Błagam, da radę. Da radę. Wszystko zwątpiłem, myślałem, że nie strzeli. A strzelił, strzelił. Chyba po tych misjach na Bo, na duo i na gorącej strefie skończę robić te misje. Próbuję jakkolwiek jeszcze pozabijać tych graczy. Idealnie się tam złożył. No i to nie ja go zabiłem, niestety szkoda. Dobra, ja teraz walę mu ulta i niszczymy go razem z moim teammate'em. Wygraliśmy, widzowie, wygraliśmy. Ależ to wygrałem na dwóch kostkach tylko, na dwóch kostkach. Nie wiem, nie będę chyba robić dalej tych misji. Zobaczymy jeszcze gorącą strefę. Jest gorąca strefa, kandydaci dnia, mapa graczy, zagram Edgarem. Mapa na blisko. Może i nie powinienem grać Edgarem, no ale już ten raz zagram. Aha, i dostałem tym ultem, naprawdę. Serio dostałem tym ultem. Super. Mogę tam skoczyć? Mogę tu wskoczyć, wow. Niech on to nie wchodzi, nie. Równie dobrze mógłbym tam do nich skoczyć. Dobra, skaczę tam do nich. Chyba zrobiłem to szczerze bezsensowną rzecz. A, jednak nie. Dobra, jeszcze raz tam skoczę. No i teraz wpadam, jednak nie padam. Pokonuję. A, to są te pucharki. A, no i gadżet zmarnowałem. Proszę bardzo, widzowie, poradnik, jak zmarnować sobie gadżet. Ja myślę, że ja tu najbardziej powinienem zbierać te power cubesy. No, wydawało mi się, że też tam teraz uciekł, ale chyba nie. No i kolejny mecz wygrany. Mapa zdecydowanie na plus. No i zrobiliśmy to zadanie. Myślę, że możemy zacząć otwierać. Zacznijmy sobie oczywiście od tych rzeczy, które nie są stardropami. Tych dodatków, jakichś monet, kredytów, gemów, nie wiem, punktów mocy. No a później sobie otworzymy stardropy.
Kolejne kredyty. Może uda nam się Leona odblokować jeszcze dzisiaj. No i mamy tutaj kilkanaście dobre stardropów. Pierwszy stardrop, rzadki na szczęście oczywiście. Drugi stardrop. Bardzo rzadki, czyli idziemy w górę. Teraz epicki. Nie, rzadki. Okej. Czwarty stardrop. Mityczny, dobra. Był mityczny, to będzie i legendarny. Epicki jest, no i kto to jest? Skin Dems.
I'm only here for the trophies.
O, taki średni. Był już każdy stardrop, teraz musi być tylko legendarny. Ale nie rzadki, zielony jest podobny do żółtego, ale to nie to samo. Zielony mnie nie uszczęśliwia, ale jest ich bardzo dużo. Oj, no, oj, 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 oj. Ale tragedia, widzowie, ale tragedia. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki. Dwa ostatnie. Bardzo rzadki, ostatni musi być legendarny, widzowie, ostatni musi być legendarny. Rzadki. No, widzowie, nie powiem, żebym był mega zadowolony z tego powodu. Bo nie jestem. A widzowie, w ogóle zobaczcie, mój klub. Możecie tutaj wbić od 10 tysięcy. Zapraszam. Ja ogólnie nie grałem teraz w ogóle w Brawl Starsa i mój klub trochę upadł. Ale jak wbijecie, to może nam się go uda uratować. Więc to było na tyle, widzowie. Zawsze łapkę w górę. Widzimy się na kolejnym filmie. Siema.